W Pucku odbył się konwent pomorskich samorządowców. Tematem spotkania był wpływ inwestycji strategicznych, jak budowa elektrowni jądrowej na rozwój turystyki w regionie. Konwent pomorskich samorządowców zorganizowany został przez dyrektor Departamentu Turystyki i Sportu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego.
Naszym celem dzisiaj jest zaproponowanie samorządowcom konkretnych inwestycji w, w ramach turystyki, ale generalnie elektrownia jądrowa, która się buduje, jest naszą szansą na to, aby rozwinęła się turystyka, zielona turystyka. Województwo pomorskie jest pełne tajemniczej i wyjątkowej przyrody, a także atrakcji turystycznych. Chcemy, aby w przyszłości budowa elektrowni jądrowej stała się taką inspiracją do spójnego zarządzania tym terenem i aby ta oferta turystyczna w oparciu o nowe inwestycje stała się spójna, atrakcyjna.
Udział w spotkaniu wzięli samorządowcy z terenu ziemi puckiej.
Będziemy rozmawiać o pakiecie turystycznym w związku z budową elektrowni atomowej. Niezwykle ważna rzecz, trzeci temat, bo pierwszy pakiet, ten ogólny, na który umowa została już podpisana z rządem, który jest w trakcie realizacji, przypomnę, dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, tak jak powiedziałem, jest w trakcie realizacji. Przez kilka miesięcy poprzedniego roku, te końcowe miesiące, dyskutowaliśmy o pakiecie komunikacyjnym dla całego województwa, oczywiście głównie tej północnej części, ale także bardzo istotnych drogach wojewódzkich. I dzisiaj rozmawiamy o pakiecie turystycznym.
W spotkaniu udział wzięli także przedstawiciele Stowarzyszenia Turystycznego Kaszuby Północne.
No my bardzo, bardzo teraz naciskamy, jeżeli chodzi o naszą działalność w, w naszej organizacji, na turystykę zrównoważoną. Taki jest trend i my podążamy za tym nowym trendem, czyli wszystko to, co jest związane z naturą, przyrodą, od strony wody na lądzie, chcemy wykorzystywać walory przyrodnicze. Jak budowa elektrowni atomowej w pobliżu wpłynie, tego nie wiem. Zobaczymy.
Budowa elektrowni atomowej, tak jak pani redaktor zauważyła, jest bardzo dużą szansą, ale jest także zagrożeniem i jest potężnym wyzwaniem. I musimy sprostać wielu wyzwaniom, żeby były jak najmniejsze zagrożenia.
To dopiero początek rozmów w temacie pakietu turystycznego. Takie spotkania odbywać będą się także w powiecie wejherowskim i lęborskim.